W tej chwili psy dostają stopnie wojskowe. Nadawanie tych stopni wojskowych zależne jest od umiejętności danego psa i wyników osiągniętych na corocznych certyfikacjach.
Najwyższy stopień, jaki można przyznać psu, to sierżant.
Są psy, które mają bardzo duże osiągnięcia. Niestety nie o wszystkich można mówić. Mówię tutaj głównie o psach w wojskach specjalnych.
Kobi, pies bojowy Wydziału Działań Specjalnych Oddziału Specjalnego Żandarmerii Wojskowej w Warszawie. Jego głównym zadaniem jest wsparcie działań bojowych operatorów Wydziału Działań Specjalnych. Jest to pies podwójnej specjalności, tak zwany dualny, do wyszukiwania zapachów materiałów wybuchowych oraz do pracy obrończej.
Szukając psów do służby, nie skupiamy się na konkretnej rasie. Waga, umaszczenie, wysokość w kłębie nie jest dla nas istotne. Ważne, żeby ten pies miał minimum 12 miesięcy i charakteryzował się takimi cechami jak determinacja, chęć współpracy z człowiekiem, brak lękliwości przed strzałami, zachowanie się odpowiednio w różnego rodzaju pomieszczeniach. Także ten pies musi być przygotowany na każdą sytuację, przychodząc na taką kwalifikację. Szukamy dwóch rodzajów psów. Pierwsza specjalność to są psy patrolowo-obronne. Szukamy także psów do wyszukiwania zapachów środków wybuchowych. Nabór organizowany jest 2 razy do roku. Przyjeżdża kilkadziesiąt psów, z tego kwalifikowanych jest około 10 na jeden taki kurs. Kurs podstawowy trwa 5 miesięcy i składa się z dwóch części. W pierwszej części, która jest wspólna dla wszystkich, uczymy takiego psa ogólnego posłuszeństwa, zgrywamy taką parę pies-przewodnik. Następnie po miesiącu takiej nauki przechodzimy już do pracy specjalistycznej, gdzie odbywają się zajęcia w ścisłych specjalnościach.
Gard. Okej. Okej. Dobry. Dobry pies. Dobrze. Bandzior! Ej, dawaj no! Góra. Powoli, powoli. Dobry pies, dawaj. Dobrze, dawaj, dawaj. Góra, góra, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Powoli. Tunel.
Podczas tego kursu przez niespełna 5 miesięcy przygotowywaliśmy się do tych zadań. Na samym początku było to posłuszeństwo oraz wydrukowywanie psu zapachów materiałów wybuchowych, tak zwana detekcja. Dodatkowo przechodził podstawowe szkolenie w pracy obrończej. Po zakończonym kursie razem z Kobim wracamy na wydział, gdzie przez kolejne pół roku będzie przechodził kurs specjalistyczny.
Zgrywanie się z zespołem, bo to jest bardzo ważne. On przede wszystkim ma nam służyć do pomocy, jest naszym dodatkowym bezpieczeństwem. Każdy dzień spędzamy razem. To są minimum 2 treningi dziennie, gdzie naprawdę musieliśmy na tym podstawowym etapie pracować nad posłuszeństwem, nad opanowaniem emocji. To nie może być pies agresywny. To gryzienie to nie jest w agresji, to jest w obronie, gdzie on ma czerpać z tego przyjemność. No jest to wielomiesięczny etap szkolenia, żeby być pewnym tego, że jeżeli pies wskaże mi określone miejsce, to mnie nie oszukuje, że mam być tego w 100% pewien, bo jest to naprawdę bardzo odpowiedzialna praca.
Dobra. Siad.
Przewodnicy, przychodząc do nas na kurs, mają możliwość wyboru psa z puli, która się zakwalifikowała. Absolutnie nie narzucamy danego psa danemu przewodnikowi, ponieważ między nimi musi wywiązać się więź.
Musi być więź, bo inaczej byśmy nie współpracowali ze sobą. O, i się bekło!
Bywa tak, że to pies wybiera przewodnika. Czasami sam przewodnik jest zaskoczony, że któryś pies oferuje mu większą atencję, większe zainteresowanie.
To jest bardzo żywiołowy pies. Jej imię odzwierciedla jej charakter. Tak, furiatka? Ty jesteś furia, no. Jesteś furia, tak, no, ale nie gryziemy. Nie gryziemy, nie wygłupiamy się. Tak, tak.
Pies służy średnio do 10 roku życia. Lekarze weterynarii, instruktorzy, trenerzy czuwają nad tym, żeby cały czas był w dobrej kondycji, a jeżeli stwierdzą, że potrzebna jest już emerytura, pies jest wycofywany i przechodzi na zasłużoną emeryturę. Na takiej emeryturze zapewniona jest opieka weterynaryjna, zapewnione jest również wyżywienie. Pies z reguły na emeryturę idzie razem ze swoim przewodnikiem, więc spędza już do ostatniego dnia czas ze swoim opiekunem.
A dla Kobiego największą nagrodą po dobrze wykonanej pracy jest przede wszystkim zabawa z piłką, gdzie możemy razem spędzić czas. Widzę, jak on się podbudowuje. Jesteśmy razem od września. No nie wyobrażam sobie innej sytuacji. On jest oczywiście ze mną również w domu, codziennie go zabieram. Uważam, że będzie wspaniałym operatorem, to przede wszystkim też kompanem do życia.